Fundacja Słowo i Kropka oraz nasze czytanie kropka p l zapraszają na bajkę.
Wilk i owca.
Czyta Paweł Swiernalis.
Był piękny letni dzień. Łąki pokryte wonnym kwieciem wyglądały jak przecudny kobierzec. Na tle szmaragdowej trawy rosnące mąki pąsowe, fioletowe dzwonki i różowe ostróżki zdawały się być haftem prześlicznym, a szemrzący z boku strumyk robił wrażenie roztopionego srebra. Z dala od łąki mieściła się owczarnia. Pełno w niej było bielutkich jak śnieg owieczek, nad którymi przewodziła stara owca. Mądra była i bardzo kochająca swe dzieci. Bała się o nie ogromnie i nie puszczała nigdy z daleka od siebie. W dniu tym biedna owca iść na pastwisko nie mogła. Urodziło się jej bowiem małe jagniątko, przy którym zostać musiała. Smutnym wzrokiem odprowadziła stado owieczek wychodzących z pastuszkiem w pole, beczeniem dała przestrogę, żeby się nie oddalały od stada i poszła w kąt owczarni do swego maleństwa. A owce biegły żwawo na łąki, ciesząc się ciepłym słonkiem, świeżym powietrzem i obfitością ziół i kwiecia. Zatrzymał je pastuszek u zbocza wysokiej góry, całkiem pokrytej ulubionymi przez owce ziołami. Usiadł sobie na górze, wyjął fujarkę i cały zatonął w śpiewie, a pies owczarski, białowełnisty burek, coraz to doskakiwał do którejś z owiec i, aby zaznaczyć swą władzę, skubał ją, potrząsał wełną opornej, oddalającej się zanadto od stada owieczki. Ale czyż jeden mały pies może upilnować tak wielką ilość nieposłusznych zwierzątek? Zioła u stóp góry były soczyste i dobre, ale owcom zdały się być lepszymi te dalej rosnące. Zabiegał uchodzącym drogę, zaganiał z powrotem i umęczył się biedak straszliwie. Położył się, wyciągnął długie łapy przed siebie i czuwał. A tymczasem jedna z owiec spostrzegła srebrzący się za górą strumyk. Pić jej się chciało okrutnie, ziół zjadła dużo, przy tym słońce prażyło silnie. Postanowiła się więc wymknąć cichaczem i zaspokoić pragnienie. Udało się jej to w zupełności, gdyż pastuszek wygrywał nadal swe trele, a pies umęczony gonitwą zdrzemnął się. Podeszła do strumyka i pije. Naraz słyszy tuż obok głos jakiś złowrogi. Ogląda się, patrzy, stoi duże, kudłate wilczysko i ze złością ogonem rudym potrząsa.
Jakiem prawem mącisz mi wodę? Wyjąc mówi do owieczki napastnik. Jak mogę mącić ci wodę, której fale przypływają do mnie od ciebie? Odparła spokojnie owieczka. Jak śmiesz mi wymyślać i złorzeczyć? Zawołał wilk rozgniewany. Ja? Ależ doprawdy, że ci wcale nie złorzeczę. Broniła się owca. Kłamiesz! Wykrzyknął wilk. Złorzeczyłaś mi i wymyślałaś jeszcze przed sześciu miesiącami. Nie mogłam nic złego na ciebie wtedy mówić, odpowiedziała owieczka, gdyż nie było mnie wtedy jeszcze na świecie. Nie mam sześciu miesięcy życia. Na to wilk. Zniszczyłaś mi i zębami zgryzłaś mi całą łąkę. Pozostały tylko korzenie. Jak mogłam to zrobić, jeśli nie posiadam ani jednego zęba? Łagodnie odpowiedziała owieczka. Rozgniewał się wilk straszliwie, iż za niczym nie może złapać owieczki. Nasrożył się i zawył. Dlatego, żebyś mi nigdy nie złorzeczyła, postanowiłem mieć dziś z ciebie dobrą kolację. Kończąc te słowa, porwał wilk biedną owieczkę w pazury i pożarł. Sens moralny tej bajki: zła wola nie pyta o prawdę.
Subskrybuj nas już teraz. Nasze czytanie kropka p l.
Pozdrawiam wszystkie owieczki, które niechybnie zeszły ze swej dobrej drogi.